Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Xazax i wydaje mi się, że to byłby niepełny rok, gdybyśmy jednak nie zrobili filmu o przeciekach, dowodach związanych z Diablo 4 przed BlizzConem, moi drodzy. No to już jest ładny, konkretny któryś rok z rzędu i wydaje mi się, że no, tradycję trzeba podtrzymać, nie powstrzymać, tylko podtrzymać i żeby nie było, określę się jasno, ja osobiście naprawdę mocno straciłem wiarę w to, że takie te wszystkie leaki, które są praktycznie dobitnie, no praktycznie wyglądają jak prawdziwe fakty, że one są prawdziwe. Troszeczkę straciłem wiarę, nie powiem, aczkolwiek nigdy nie przestałem myśleć o tym, wierzyć w to, że Blizzard pracuje nad faktyczną kontynuacją Diablo, taką prawdziwą, czyli Diablo 4, albo nad nową grą z uniwersum Diablo. I moim zdaniem żadne z uniwersów, które tych trzech podstawowych, które wypuścił Blizzard, nigdy nie zostanie porzucone, bo jest to maszynka do robienia pieniędzy, a Blizzardowi na pieniądzach najbardziej zależy. I wydaje mi się, że też nie będzie to tak wyglądało, że pójdą tylko i wyłącznie w gry mobilne, bo chociażby swój staw, że tak powiem, pecetowy musieliby cały wyrzucić albo przebranżowić na gry mobilne, a z gier pecetowych też płynie mega, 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 mega kasa. A więc tak, moi kochani, po zeszłym roku, po tej całej aferze z Immortalem i tak dalej, Jason Schreier, gościu z Kotaku, który bardzo, bardzo często trafiał ze swoimi niby leakami i tak dalej, i tak dalej. Tym razem dotarł do byłych i obecnych pracowników Blizzarda, którzy zajmują się Diablo, tym nowym projektem. I oni tam mniej więcej, no historia jest długa, ale oni mniej więcej w skrócie powiedzieli mu tak, że prace nad kontynuacją trwają od bardzo dawna, tylko że nie za bardzo umią to sklecić w jedną całość i chyba 3 czy 2 podejścia były do tego, żeby te Diablo 4 w końcu zacząć robić, ale zawsze coś im się nie zgadzało i zawsze to anulowali. Teraz aktualnie trwają prace nad takim niby Diablo, którym byśmy sobie wymarzyli my, czyli mrocznym, brutalnym i z, uwaga, uwaga, dosyć realistyczną grafiką przypominającą Dark Souls. Ja wiem, że Dark Soulsy może nie są, może Dark Soulsy nie prezentują grafiki super realistycznej, ale i tak przy produkcjach Blizzarda nie jest to ten styl graficzny uniwersalny, który długo się starzeje, tylko faktyczne gdzieś tam Taki styl, który no, może się zestarzeć i szczerze mówiąc sam nie wiem już, co o tym myśleć, bo kiedyś byłem bardzo, bardzo przekonany do tych wszystkich silników Blizzarda i to, że one do dzisiaj wyglądają bardzo dobrze, nawet głupi World of Warcraft, ja wiem, że ludzie powiedzą, że to jest bardzo stara gra i wygląda jak gówno i w wielu miejscach ona wygląda jak gówno, to prawda, ale jak na 15-letnią grę, ile ona już ma, 15 lat, to wygląda naprawdę dobrze i każdy kolejny dodatek poprawia dosyć mocno wygląd wszystkiego, nowe sety, nowe itemy wyglądają coraz lepiej i naprawdę żadna gra z 2004 roku tak dzisiaj nie wygląda jak World of Warcraft, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie robiłem jakiegoś researchu, ale to chyba są lata, w którym wychodził Morrowind. I porównajcie sobie pierwszego lepszego screenshota z Morrowind do jakiegoś modelu broni na przykład, do World of Warcraft aktualnego modelu broni. Mniejsza z tym. Nie mówmy już o tym. I podobno zapowiedź miała być pokazana na tym BlizzConie, ale ostatecznie nie zgodzono się na to. Na ostatniej prostej wycofano tą zapowiedź, dlatego że nie mieli stuprocentowej pewności, że na pewno tą grę dokończą i wydadzą. Teraz ma ta pewność niby być, teraz ma to się stać. A dlaczego nie mieli pewności, że to... I dlaczego nie mogli zapowiedzieć pomimo tego, że nie mieli pewności? Dlatego, że podobno Titan i wiele innych gier, które były zapowiedziane, robione, ludzie się nahypowali, czekali, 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 a nagle bang! Nie będzie jednak tej gry, nie zrobimy tej gry, anulujemy ją, kasujemy i wtedy fani naprawdę robią się źli. Gdzie lata, lata temu to jeszcze przechodziło, no bo w ogóle gaming wyglądał inaczej, gry wyglądały inaczej, teraz już się troszeczkę bardziej to porobiło skomplikowane i teraz jak jest jakiś franchise, to nie można go tak sobie powiedzieć, a dobra, chuj, nie robimy tego. <laughs> No wyobraźcie sobie, jakby 2 lata temu na przykład zapowiedziano te Diablo 4, a powiedzmy w tym roku by powiedziano, nie, jednak Diablo 4 nie robimy, kasujemy projekt, zapomnijcie. No to chyba by troszeczkę odbiło się na akcjach Blizzarda, aczkolwiek na ich akcjach i tak już się odbiło dosyć dużo innych rzeczy. Ale wydaje mi się, że w tej sytuacji na dzień dzisiejszy chcą sobie raczej, nie chcą jeszcze bardziej zakopywać tych swoich akcji pod ziemię wręcz z tych wszystkich słupków. I wydaje mi się, że w tym roku w końcu coś zapowiedzą. Jeżeli faktycznie nie Diablo 4, to jakąś inną grę z uniwersum Diablo. Ja bym bardzo chętnie zobaczył tą jakąkolwiek grę z uniwersum Diablo. Jeszcze w zeszłym roku bym to powiedział ze 100% przekonaniem, ale <laughs> nie pomyślałbym nigdy, że oni zrobią grę na telefon. I teraz jak sobie pomyślę o tym, że zrobią te Diablo 4 jakąś inną grę zamiast Diablo 4 i znowu to będzie jakiś bullshit na inne jakieś platformy albo na jakiegoś Switche, nie Switche, jakiś, nie wiem, albo jakaś, ach, szkoda gadać.
Mówiąc o tym, że chciałem zobaczyć może inną też grę w innym gatunku, mówię właśnie o takim czymś właśnie jak God of War, może nawet niech będzie to Destiny, niech to się prawilnie nie nazywa Diablo 4, tylko z jakimś innym podtytułem. Jest wiele fajnych gatunków, które mogłoby uniwersum Diablo, w które mógłby uniwersum Diablo zagościć, w jakiegoś prawilnego RPGa, który by wyeksplorował lore Diablo bardziej, w jakiegoś, no nie wiem, slashera takiego bardziej typowego typu Revengeance, Darksiders czy właśnie God of War, o którym wspominałem wcześniej. Jest naprawdę dużo, dużo fajnych, no nawet Battle Royale'a w zeszłym roku wam wspominałem, że jakby mógł fajnie być zrobiony. Mógłby być i wyciągnąłby trochę hajsu, szczególnie że Blizzard ma spóźniony zapłon i mógłby dopiero się kapnąć, że można zrobić taką grę. Mogłoby to wyjść, moim zdaniem mogłoby być ciekawe, ale na pewno by to nikogo nie zaspokoiło, a wielu by wkurwiło. Dlatego na ten moment wydaje mi się, że tego by nie zapowiedzieli, aczkolwiek mogę się mylić. No jedyne, co przychodzi do głowy, no to właśnie Diablo 4, taka najfajniejsza, coś, na co wszyscy czekają i troszeczkę ludzie by przymknęli oko na to, co się dzieje aktualnie i wykorzystać w tym momencie Diablo Immortale jako taki wstęp albo zaspokojenie hype'u przed właśnie Diablo 4, a później wykorzystać to remasterem, bo o remasterze też się dużo mówi i sam bym był mega, mega ciekawy tego, bo technicznie ten remaster jest najtrudniejszą do zrobienia grą dla Blizzarda, jeżeli chodzi o remastery starych gier. Oczywiście nie liczę tutaj Warcrafta 1 i 2, chociaż to już by było, to by było łatwe dosyć, bo wystarczyłoby je zrobić na silniku Reforge'a. Troszeczkę tam ograniczeń wrzucić i by się dało. Ale wydaje mi się, że Diablo 2, nawet sam Brevik mówił o tym, że to jest praktycznie w teorii niemożliwe, trzeba by zrobić całą grę od nowa. To nie wystarczy zrobić lepszej grafiki i tak dalej. Trzeba zrobić całą grę od nowa, ale wydaje mi się, że to jest również do zrobienia akurat w tym przypadku, patrząc na to, że tak, koncept arty są gotowe, fabuła jest gotowa, dialogi są gotowe, wszystko są gotowe, cinematiki wystarczy tylko też klatka po klatce odnowić i jest mniej to pracy niż przy zrobieniu całkowicie nowej gry, aczkolwiek dużo więcej pracy niż przy zrobieniu takiego typowego remastera. Na co, jeżeli Blizzard miałby go faktycznie zapowiedzieć w tym roku, to musiałby go tak z kilka ładnych lat przedtem zacząć robić i wydaje mi się, że to również miało miejsce, bo te wszystkie inne leaki i plotki też gdzieś tam jakieś ziarenko swoje prawdy pewnie musiały mieć, aczkolwiek no różnie z tym bywa. Ale Czemu <clears throat> i dlaczego akurat w tym roku? Tak jak wspominałem w poprzednim moim filmie, w kilku poprzednich, że wydaje mi się, że J. Allen Brack, chociaż wpadek miał co niemiara i jako, znaczy się Blizzard za jego kadencji wpadek miał co niemiara, naprawdę dużo. Oczywiście te wszystkie wpadki nie były planowane, ani decyzje podejmowane nie były też przewidywane jako wpadki. Chciałby oczyścić troszeczkę swoje imię i też zabłysnąć troszeczkę inaczej niż to, jak teraz to wygląda. I wydaje mi się, że już taką decyzję zapewne podjął po ostatnim BlizzConie, kiedy to naprawdę całą spółkę Activision Blizzard pociągnął na dno. Ta decyzja zapowiedzi w taki sposób Diablo Immortal, żeby nie było, pociągnęła całą spółkę na dno mocno, mocno. To chciałby się jakoś odbić i chciałby pokazać, że za jego kadencji naprawdę super rzeczy będą zapowiedziane. Już nie mówię tutaj o Warcrafcie 4, co byłoby super, aczkolwiek są jakieś małe takie hinty, że kiedyś faktycznie się ten Warcraft 4 pojawi, prędzej czy później, ale to w innym filmie o Warcrafcie, jak będziemy gadać. Overwatcha dwójkę, o dwójce się dużo mówi, mówi się, że to będzie 2.0 jak Heroes 2.0, albo faktyczna druga część, druga odsłona Overwatcha, która też mi się wydaje, że wydaje się z biznesowego punktu widzenia bardziej opłacalna, dużo, dużo bardziej opłacalna niż Overwatch 2.0, bo Overwatcha 2.0 nikt nie musi kupować, bo wszyscy go mają, ci, którzy są zainteresowani, a ja nie wierzę, żeby to ściągnęło po tam 2-3 latach, ile nie wiem, tam po 4 latach chyba już, bo w 2015 został on zapowiedziany i w 2016 chyba wyszedł. Nieważne, żeby ludzie sięgali po tą grę jakoś masowo. A po Overwatcha 2 już wydaje mi się, że na pewno prędzej. A nawet jeżeli to aktualni fanowie Overwatcha na pewno już go kupią, co już jest zastrzykiem pieniędzy, jakby nie było. Jednakże w tym roku pojawiły się znowu jakieś małe hinty. Pierwszym z nich było to, że Blizzard zapowiedział premierę albumu The Art of Diablo na 4 listopada, czyli po BlizzConie. Po samiutkim BlizzConie dopiero ma ten artbook premierę, co jest takie troszeczkę dziwne z jednej strony, bo dlaczego nie w jakimkolwiek innym terminie przed BlizzConem, albo dlaczego nie w jakimkolwiek terminie innym po BlizzConie w grudniu na święta, czy nie wiem, czy w czerwcu tego roku, czy jak wychodzi jakiś sezon, czy coś. Dlaczego akurat właśnie po BlizzConie? No chyba nie jest mowa o tym, że Diablo Immortal zrobi taki szał na tym BlizzConie, że wszyscy się rzucą na jakiegoś artbooka, a że hype działa w taki sposób, że od razu rzucamy się na gadżety i różne pierdoły, to ja sam wiem i sam to odczułem na swojej skórze po tym, jak kupiłem Jak zrobiłem preordera albo jak kupiłem Wiedźmina, to od razu kupiłem właśnie takiego arta ala taką książkę wiedźmińską, dużą, zajebistą. Nie wiem, czy nie mam jej gdzieś na półce tutaj, żeby wam pokazać, ale chyba nie mam w zasięgu ręki jej. Ci, którzy to kupili, będą wiedzieć, o co chodzi. Coś właśnie w stylu tego arta. Dlaczego dzień po BlizzConie? To wskazywałoby na to, że na BlizzConie zostaną jakieś ujawnione jakieś takie informacje, które by ten album spoilerował. Tak przynajmniej ja to odebrałem. Pamiętam, że Rivit wrzucił takiego posta i to tak od razu odczytałem i pomyślałem sobie, dobra, nie myśl nad tym, bo zaraz zacznę kręcić 15 filmów o tym, jak to Diablo 4 będzie wyglądało i w ogóle. Ale jest jeszcze jedna ciekawa sprawa z tym związana, z tym artbookiem, do niej zaraz przyjdziemy. Jest taki streamer, to jest chyba streamer, Metro. I on przed laty, przed różnymi BlizzConami zawsze zdradzał jakieś rzeczy, które będą ujawnione i trafiał z tymi rzeczmi. Trafiał. Między innymi w zeszłym roku trafił w nową postać do Overwatcha i rozpisał wszystkie jej skille i faktycznie miał rację. Bo co do tego, że ja teraz zapowiem Diablo 4 i powiem, że o, mam jakieś informacje tam o Diablo 4 i tak dalej, i tak dalej. Diablo 4 zostanie pokazane w tym roku i jeżeli faktycznie będzie pokazane, no to to była taka rzecz, której się, no w tym momencie ja nie wychodzę na proroka, ale jeżeli bym powiedział dokładnie, jakie klasy tam będą, jakie skille i tak dalej, to już wtedy możecie mnie uważać za kogoś, kto ma jakieś kontakty, które coś tam wiedzą o tych nowych produkcjach. No i ten gościu, moi kochani, wrzuca od jakiegoś czasu informację, jak widzicie, na swojego Twittera i napisał, dużo o Overwatchu pisze, bo on gra w Overwatcha, z tego co tutaj wyczytałem. Overwatch is gonna leveling system. Dobra, to nie jest ważne, gdzieś tu widziałem. For everyone who cares, Diablo 4 and Diablo 2 Remastered will be also announced na BlizzConie 2019. I tutaj jest dużo ciekawych informacji o tym Overwatchu 2, no bo ja tam w Overwatcha też troszeczkę grałem i tak wydają się być takie w miarę sensowne. I jednego post napisał, tutaj napisał, że na 100% to będzie Overwatch 2, a nie Overwatch 2.0. Gdzieś tu napisał, nie pamiętam, nie będę teraz szukał tego, ale napisał w którymś tucie, że jeżeli ktoś mu nie wierzy, niech zobaczy sobie na jego posty z przed lat, sprzed innych BlizzConów, tak więc no, coś tu jest, tak? Coś tu jest. Ale teraz uwaga, mała bomba, bo niemiecki magazyn Game coś tam Radar chyba, nie pamiętam, nie chcę pomieszać, Wypuścił reklamę tego artbooka, o którym gadaliśmy, i w nim, w tej reklamie jest napisane bla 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 Diablo, Diablo, że ma 500 artworksów z Diablo, Diablo 2, Diablo 3 i Diablo 4. To jest reklama Blizzard Entertainment i została zamieszczona przed czasem po prostu. I ludzie, którzy zamówili ten, to znaczy to jest zdjęcie, które wyciekło z tego, i ludzie, którzy zamówili ten magazyn, on ma premierę 27 października, tak więc oj, też troszeczkę przed BlizzConem jakby nie było, ale no jest tu wtopa jak nie wiem. Jeżeli to, no to wygląda na legitne zdjęcie, no popatrzcie. Wydaje mi się, że tutaj by, to nawet nie przypomina w żaden sposób fotomontaża i wydaje mi się, że więcej tych zdjęć jest w internecie. Bla bla bla, Chrisa Metzena, The Art of Diablo. Wydaje się być naprawdę, naprawdę wybitne. Plus do tego reklama Cinematic Art of World of Warcraft, to jest też wygląda na legitne. I teraz tak, ludzie mówią, że to jest błąd, bo Diablo Immortal jest brane pod uwagę jako Diablo 4. Nie wydaje mi się. Nie przy reklamie Blizzarda i nie przy magazynie tak dużego kalibru. Po prostu może być to wpadka. Aczkolwiek po nadrukowanych chujowo kostkach K4 do gry RPG w świecie Diablo, akurat z datą BlizzConu, no wydaje mi się, że już kurwa nawet jakby napisali, że Diablo 4 zostanie zapowiedziane na BlizzConie i z powodu tego bla bla bla, to nawet dalej w to kurwa chyba nie uwierzył. Może tak, wierzę w to, że Blizzard tworzy Diablo 4 i że robi coś z tym uniwersum. Wierzę w to, że coś zostanie zapowiedziane na BlizzConie, ale mogę się mylić. Ale nie przekonują mnie do tego żadne leaki, przecieki i tak dalej. Od zeszłego roku. Bo w zeszłym roku było tego naprawdę za, za dużo, za dużo, żeby... No ale patrząc logicznie, no były te wszystkie leaki, wszystko było przygotowane pod zapowiedź Diablo 4, z której się ostatecznie wycofano. I stąd te wszystkie leaki, stąd te wszystkie rzeczy może. Nie wiem. Szczerze mówiąc, nie wiem, co o tym sądzić. W każdym razie ja BlizzCona będę oglądał, bo jestem wielkim fanem nie tylko Diablo, ale też Warcrafta, Overwatcha powiedzmy i StarCrafta na pewno. I jestem ciekaw, StarCraft już tak dosyć długo leży odłogiem w stajni Blizzarda. Można by było coś z nim ciekawego zrobić. Szczególnie, że niby odwołano strzelankę w uniwersum StarCrafta, żeby przejść do Diablo, żeby ci ludzie przeszli do Diablo. Jakiś tam był w czerwcu niby pokaz dla dziennikarzy Diablo 4, taki przedwczesny, też jest bardzo ciekawe. I moi kochani, Przez to, że jestem fanem innych gier Blizzarda, z chęcią ten BlizzCon zobaczę. Są bardzo dużo różnych spekulacji na temat nowego dodatku do World of Warcraft, czym będzie, jak będzie i naprawdę jest to dosyć zagadkowe. Dużo jest bardzo spekulacji, bo tutaj akurat co 2 lata praktycznie wychodzi dodatek i nie ma żadnych wątpliwości co do tego, czy będzie nowy zapowiedziany, czy nie, czy nowa część, czy nie. No wiadomo, że będzie po prostu, tylko bardziej są spekulacje, czym będzie i o czym będzie, jakie będzie miał systemy, rasy nową, czy może klasę i tak dalej. Jest to dosyć ciekawe moim <laughs> zdaniem. Oprócz tego, jeżeli chodzi o Warcraft 3 Reforged, to opóźniona premiera. Wydaje mi się, że jest opóźniona, bo no jest już trochę minął rok od zapowiedzi, preordery już były i dalej nie widać daty premiery tego Warcrafta Reforged i wydaje mi się, że coś z tym związanego będzie na BlizzConie i mam taką wielką nadzieję, że będą to dodatkowe kampanie i no dodatkowe kampanie po prostu, nawet w postaci DLC-ków, jeżeli chodzi o mnie, mogą być, tak jak były w StarCrafcie 2, nowa Mission Pack był całkiem ciekawy, chociaż bardzo biedny, jak na... Nie nazwałbym tego kampanią może, ale jak sobie pomyślę, że mogłaby zostać wydana kampania z Wojną Starożytnych do Warcrafta 3 Reforged, gdzie wszystko mają na swoim miejscu, mają wszystkie modele nawet i tak dalej. Czy na przykład, nie wiem, wojny z trollami, czy pierwsza inwazja Hordy na Azeroth. Bardzo, bardzo fajne i ciekawe rzeczy można by z tego wykrzesać. No i Blizzard mógłby z tego wykrzesać też również tani, łatwy pieniądz, może nie tani, łatwy pieniądz i gruby pieniądz, bo fanów Warcrafta naprawdę jest bardzo dużo i to są rzeczy, których się fani domagają, a nie są trudne w produkcji. Tak więc może być ciekawie w tym roku na BlizzConie. Ja mam osobiście nadzieję, że nie będzie żadnych bojkotowych spraw. Moje zdanie znacie. Jest to trudna sytuacja naprawdę. Ja nie twierdzę, że tam Blizzard ma stuprocentową rację we wszystkim tym, co robi akurat w tym przypadku, bo to jest po prostu sytuacja trudna według mnie. I tyle. Ja bym tam osobiście właśnie, tak jak mówię, nie mieszał polityki, przekonań, ani w jakieś poparć, wsparcie różnych tych, bo dużo ludzi też mówi o tym, że to nie jest polityka, tylko okazanie wsparcia gdzieś tam, gdzie się źle dzieje i tak dalej. No i znowu wyobraźcie sobie, że w Polsce też się mówiło, że jest złamana konstytucja, że nie ma demokracji i tak dalej i wyobraźcie sobie teraz, że Nercio na koniec turnieju mówi, że głosujcie na PO, bo PiS zabiera demokrację i ludzie tam bla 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 bla. No troszeczkę głupie jest takie może porównywanie i troszeczkę z dupy, no ale gdzieś to jakoś tam wygląda tak, prawda? Czyż nie? Wiadomo, w Hongkongu się dzieją dużo gorsze rzeczy niż u nas, ale w oczach niektórych u nas też się działy bardzo złe rzeczy. <laughs> Ludzie płakali na ulicach, robili protesty i tak dalej. I jeszcze raz, skoro Hongkong może wyrażać swoje, ludzie Hongkongowi mogą wyrażać swoje poparcie, to dlaczego nie mogą wyrażać swojego poparcia ludzie stąd, od nas i z wszystkich innych miejsc na świecie, gdzie się złe rzeczy dzieją. Moim zdaniem właśnie gry i nie wiem, rozrywka powinny być od tego troszeczkę wolne. To nic, to by było na tyle. Znowu się troszeczkę w ten temat wkręciłem. Chociaż nie chciałem tego robić, jakoś tak płynnie weszło. Flow takie. Napiszcie, co o tym sądzicie, o tych przeciekach. I widzimy się, moi kochani, w następnym filmie, w którym chyba poruszymy, jeżeli już następny film o Diablo, to będzie to poruszymy temat tego, jak byście chcieli, żeby te Diablo 4 wyglądało, czy nowa gra z Diablo. Jakbyśmy chcieli, przepraszam. Czy jak ja bym chciał. Możecie pisać swoje propozycje w komentarzach. A ja, jeżeli będą jakieś ciekawe rzeczy, to może je wrzucę do właśnie tego filmu. Nie wiem, czy na PST mi się coś uda jeszcze pograć. Remont kuchni jest w połowie. Coś tam pograłem, pokazałem Wam, ale nie wiem, czy chcę sobie psuć zabawę przed kolejnym sezonem. Tymczasem dzięki Wam wielkie, troszeczkę się za dużo rozgadałem. Widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!